Redakcję arhn kropka E U wspiera R T V Euro A G D.
A R N dot E U.
Hej, mam dziś dla was mały bonusowy materiał z kategorii tych, które sam lubię czasem oglądać na YouTubie. Krótka historia reanimacji mojego pierwszego laptopa. Jeśli znacie może arhn kropka E U, to być może słyszeliście historię o tym, że swojego pierwszego peceta dostałem w dziewięćdziesiątym ósmym roku i pracowałem na nim aż do okolic końcówki dwa tysiące piątego. Był już wtedy zupełnie przestarzały i praktycznie nie dało się na nim nic odpalić z więcej niż jedną zakładką przeglądarki naraz, więc nareszcie uzbierałem dość forsy, żeby wymienić go na nowy. Ale w dwa tysiące szóstym zadecydowałem, że wyjadę na studia do Wielkiej Brytanii, więc trzeba było coś z tym fantem zrobić. Sprzedałem więc swój nowy komputer, a w to miejsce wylądował ten oto laptop. Nie był może dziełem sztuki, to jedynie Celeron M jeden przecinek sześć gigaherca z pięćset dwunastoma megabajtami ramu, uff, ale odpalał Heroesy pięć i zdecydowanie wystarczył do pracy i komunikacji ze światem. Kilka lat później, już w Szkocji, wymieniłem go na stacjonarkę i przekazałem rodzinie. Całkiem niedawno, wiele, wiele lat później, Cusack znalazł go na strychu, odwiedzając swoją siostrę, i przywiózł go tu zmordowanego. No, nie jest w najlepszym stanie. Wyje jak skurczybyk, działa koszmarnie powoli, ma nadłamany zawias i przez lata używany był przez palacza, więc i wizualnie pozostawia sporo do życzenia. Natomiast działa, więc była szansa, że da się go uratować. Tym bardziej, że ktoś po drodze wymieniał tam też i baterię, bo okazało się, że ma on jeszcze bardzo sprawny zamiennik. Ostatnio natrafiłem na dwie gry, które nie chciały działać prawidłowo na moim nowym komputerze. Najbardziej wymagającą był Shrek dwa, który to jednocześnie był zbyt nowy dla mojego zwykłego retro peceta. No więc pomyślałem, że to może być dobra okazja, żeby zaprząc do działania starego Acera. W pierwszej kolejności więc spróbowałem go trochę doczyścić. Wyszorowałem najlepiej jak mogłem obudowę i touchpad, z którego złaziły kolejne warstwy brązowego od fajek śluzu. Potem zrobiłem zdjęcie klawiatury i chciałem ją rozebrać, by doczyścić cały biom, który powstał pod spodem, ale okazało się, że przyciski nie są w zbyt dobrym stanie. Jest duża szansa, że plastik pod spodem się połamie. Więc ostatecznie wyszorowałem ją po prostu wciskając w szczeliny między przyciskami ściereczkę nawilżoną środkiem przeciwbakteryjnym. Potem naprawdę sporo szorowania ekranu, który był tak zaniedbany, że mimo starań nie potrafiłem doczyścić z niego dziwnych, odciskopodobnych śladów, ale ostatecznie i tak wyglądał lepiej niż na początku. Cóż, daleko od ideału, ale przynajmniej już się nie klei i z daleka wygląda ok.
To była ta prosta część procesu. Teraz muszę dostać się do środka, gdzie, obawiam się, mogą żyć smoki. Na pierwszy rzut oka widać, że nie będzie to łatwe zadanie. Jeden z wkrętów jest całkowicie zjechany i wkręcony tak mocno, że obudowa u spodu pękła. Po chwili walki postanowiłem go na razie zignorować i zobaczyć, jak głęboko mogę się dostać, wykręcając pozostałe fragmenty. Na szczęście to jeden z tych laptopów, które są dość przyjazne majsterkowiczom. Pod główną pokrywą dostajemy dostęp do praktycznie wszystkich głównych elementów komputera. Tak czy inaczej chciałem wymienić pastę termiczną na procesorze, który podczas krótkich testów wyraźnie się przegrzewał, a nawet gdyby tak nie było, to jest to po prostu rzecz, którą warto co kilka lat zrobić. No więc zabrałem się za wykręcanie radiatora chłodzącego procesor. Po drodze udało mi się też wreszcie zwolnić wkręt z uszkodzoną główką. Myślałem, że do wyczyszczenia wentylatora będę musiał zdjąć całą obudowę, więc zacząłem nad tym pracować, ale w obawie o połamanie do reszty poklejonego zawiasu ekranu zrezygnowałem z tego pomysłu. Zresztą i tak nie okazało się to konieczne, bo wentylator łatwiutko wykręcił się i znalazłem tam... O mój Boże, powiem tak, nic dziwnego, że komputer wył i się przegrzewał. Po pierwsze, z pasty termicznej został tylko strupek, ale to najmniejszy z problemów tego komputera. Cały wentylator zapchany był grubym klockiem złożonym z kurzu i włosów, sklejonych ze sobą w twardą skorupę osadem z papierosów. Wszystko więc musiałem wydłubać, wypłukać i dokładnie wyczyścić. Potem wziąłem się za wyczyszczenie chipu czystym alkoholem izopropylowym, to samo zrobiłem z radiatorem. Potem nałożyłem nań zdecydowanie za dużą porcję nowej pasty, przyzwyczajony do pełnowymiarowych procesorów, więc odrobinkę zebrałem patyczkiem do uszu, po czym skręciłem to wszystko do kupy. Na szczęście miałem w domu zestaw zapasowych śrubek do laptopów, więc bez problemu udało mi się wymienić te ze zdartymi główkami na nowe. Ostatnim krokiem było pozbycie się prawie dwudziestoletniego już dysku twardego osiemdziesiąt giga, który po latach spowalniał dodatkowo komputer do prędkości żółwiej. Zdecydowałem się spróbować nowego gadżetu, którego nigdy nie używałem wcześniej. To jeszcze komputer z czasów I D E, ale okazuje się, że za kilkadziesiąt złotych kupić można taki poręczny, udawany dysk laptopowy, który do środka przyjmuje dysk S S D mSATA. Włożyłem tam więc taniego Bytitona dwieście pięćdziesiąt sześć giga. Nie mam pojęcia, jak i czy gryzie się to z faktem, że Windows X P nie obsługuje operacji trim, ale na razie po paru miesiącach wszystko działa jak należy. No i oczywiście nie otrzymamy tutaj prędkości porównywalnych ze współczesnymi dyskami S S D, ale muszę przyznać, że po instalacji wszystko działało bez najmniejszych problemów.
To trochę spoiler, bo teraz miał być ten wielki moment chwili prawdy, ale tak, wszystko uruchomiło się bez najmniejszego problemu. Został tylko proces instalacji Windowsa X P, to był domyślny O S tego komputera. Choć w sumie tak naprawdę to nie, bo fabrycznie był tam zainstalowany Windows X P Media Center Edition. Pamiętacie taki śmieszny wynalazek? Ale instalator bez problemu wykrył mój nowy dysk i sformatował go, po czym przeprowadził instalację. I to z karty S D podłączonej po U S B. Czy tylko dla mnie bardzo relaksującym jest zawsze proces instalacji klasycznych systemów operacyjnych? Nie wiem, o co chodzi, ale mogę sobie po prostu złapać gorącą czekoladę i rozsiąść się przy nim, jak gdybym patrzył na strzelające ognisko. Ah, nostalgia. No i na ostatnim kroku pojawił się problem. Oczywiście nie mam płyty ze sterownikami, a to były jeszcze te czasy, kiedy Windows był za głupi, żeby na przykład móc je sobie sam pobrać z sieci. Ba, nawet jeśli byłby wystarczająco mądry, to nie mam sterowników do karty sieciowej, więc nie mogę się podłączyć do sieci. To problem. Miałem nadzieję, że rozwiąże go googlowanie modelu komputera, ale praktycznie wszystkie sterowniki, które ściągałem, nie chciały się zainstalować. Ostatecznie udało mi się zmusić do działania sterownik Wi-Fi, co też nie dało mi dużo, bo Internet Explorer jest dziś tak stary, że nie ładuje praktycznie żadnych współczesnych stron, ale to wystarczyło, bym mógł wrzucić na komputer starą wersję Opery, z której to pobrałem fajny program o nazwie Snappy Driver Installer. Jest to aplikacja przeznaczona między innymi dla starych komputerów, która sama wyszukuje sterowników, pobiera je z sieci, a następnie instaluje. Na szczęście, wbrew pierwotnym estymacjom, proces ten nie trwał druzgocącej liczby godzin. No i w ten sposób udało mi się zainstalować wszystko. Z jednym wyjątkiem. Mimo instalacji karty dźwiękowej komputer nadal nie widział żadnego urządzenia audio. Nie udało mi się ustalić dlaczego, ale z dźwiękiem poradziłem sobie po prostu wpinając w port U S B małą zewnętrzną kartę. Może kiedyś ustalę, na czym polega problem, ale na moje potrzeby to wystarczy. Teraz już mogłem zainstalować Shreka dwa, który, <laughs> jak się okazało, strasznie na tym komputerze ciął, więc i tak się nie nadał. Ale już Need for Speed dwa śmigał na nim po prostu wyśmienicie.
Powiem wam, że to całkiem fajny laptopek jak na swoje czasy, przynajmniej w kwestii konstrukcji. Obrotowy webcam i wbudowany napęd na krążki to coś, czego dziś się już raczej w komputerach nie widuje. Jeśli spodobał wam się ten materiał, to w swoim archiwum mam jeszcze jeden taki z końca kwietnia tego roku, kiedy to Evil Saiga pomógł mi skonstruować tytanicznego peceta. Niestety do teraz nie miałem czasu do niego usiąść i go wreszcie zmontować, ale myślę, że czas tę niedogodność nadrobić. No nic, życzę wam miłego dnia. W komentarzach czekam dziś na wspomnienia waszych pierwszych laptopów. Do usłyszenia.